Jestem zdrowa. Mój organizm wie, jak wracać do zdrowia i robi to naturalnie, bez wysiłku. Zasługuję na zdrowie. Każda komórka mojego ciała pracuje dla mojego dobra. Mój układ odpornościowy działa sprawnie i silnie. Moje serce bije w rytmie życia. Moje krążenie jest swobodne i naturalne. Moje organy pracują w harmonii, wspierają się nawzajem. Jestem pełna energii życia. Każdego dnia czuję się lepiej. Moje ciało regeneruje się, nawet gdy śpię. Sen mnie uzdrawia. Każda noc przynosi mi głęboki odpoczynek i odnowę. Budzę się świeża, spokojna, silna. Czuję się dobrze w swoim ciele. Akceptuję je w pełni. Z każdym dniem staję się coraz bardziej sobą. Zdrową, spokojną, wewnętrznie spójną. Uwalniam to, co mi nie służy. Emocje, przekonania, napięcia. Pozwalam sobie na uzdrowienie. Odżywiam się świadomie. Moje ciało mówi mi, co jest dla niego dobre. Słucham go z uwagą. Woda, którą piję, oczyszcza mnie. Każdy posiłek, który wybieram, wspiera moje zdrowie. Moje ciało wie, jak się naprawiać. Moje ciało zna drogę do zdrowia. Każda komórka mojego ciała pamięta, jak wygląda zdrowie i wraca do niego z łatwością. Jestem spokojna. Jestem bezpieczna. Jestem zdrowa. Czuję wdzięczność za moje ciało. Wdzięczność za jego siłę. Wdzięczność za to, że mnie nosi, że mnie wspiera, że daje mi życie. Z dnia na dzień jestem coraz bardziej świadoma swojej siły. Moje ciało wie, jak się uzdrawiać. Nie muszę go zmieniać. Wszystko we mnie pracuje razem. Serce, płuca, skóra, kości, komórki. Każdy mój krok wzmacnia moje zdrowie. Każde dobre słowo kierowane do siebie działa jak lekarstwo. Moje myśli są coraz bardziej życzliwe.
Moje emocje płyną łagodnie, nie zatrzymują się w ciele. Moje napięcia topnieją jak lód w słońcu. Czuję ciepło w swoim brzuchu. Czuję miękkość w barkach i szyi. Czuję rozluźnienie w twarzy i szczęce. Całe moje ciało odpoczywa. Zasługuję na odpoczynek. Zdrowie jest stanem, który wybieram teraz. W tej chwili, w tym miejscu, w tym ciele. Z każdym dniem moje ciało pracuje dla mnie coraz lepiej. Z każdą godziną odbudowuję siły. Z każdym ruchem odzyskuję przestrzeń. Moje stawy są elastyczne. Moje mięśnie są silne. Moje kości są wytrzymałe i lekkie. Moje serce bije miarowo. Z ufnością pozwalam, by moje ciało uzdrawiało się w swoim rytmie. Z ufnością pozwalam, by zdrowie wracało do mnie codziennie, coraz bardziej, coraz pełniej. Czuję, jak moje ciało pracuje dla mnie z troską i inteligencją. Wszystko we mnie żyje, regeneruje się, odnawia. Moje ciało jest wspaniałym systemem tworzonym z miłości. Jestem częścią natury, częścią większej siły. Zdrowie płynie do mnie z wewnątrz i z zewnątrz. Każdy dzień przynosi mi nowe siły. Daję sobie przestrzeń, daję sobie ciszę, daję sobie miłość. Moje zdrowie rośnie w tych chwilach. Moje ciało mnie prowadzi. Moje ciało pamięta. Moje ciało uzdrawia. Jestem w nim obecna. Jestem dla niego dobra. Wybieram radość. Wybieram życie. Czuję wdzięczność za każdy oddech, za każdy poranek, za każdy krok. Każdego dnia jestem coraz zdrowsza. Każdego dnia moje ciało reaguje miłością na moją obecność. Każdego dnia staję się mocniejsza. Wystarczy, że kocham siebie dokładnie taką, jaka jestem. W tym momencie. Moje ciało jest w równowadze. Mój oddech płynie łagodnie, bez przymusu. Mój puls jest spokojny, a serce bije w rytmie życia. Zdrowie staje się moim naturalnym stanem. Nie walczę o nie. Ono po prostu jest. Przyjmuję je z wdzięcznością. Pozwalam mu wzrastać.
Jestem w pełni połączona z moim ciałem. Jestem w pełni połączona z moją wewnętrzną siłą. Jestem w pełni połączona z tym, co dobre i wspierające. Z każdym dniem moje ciało staje się coraz bardziej sprawne, elastyczne i pełne energii. Z każdym dniem mam więcej siły i radości. Z każdym dniem jestem zdrowsza na wszystkich poziomach. Ufam procesowi życia, ufam mojemu ciału, ufam sobie. Każda komórka mojego ciała wibruje zdrowiem. Każdy organ pracuje w harmonii. Cała ja, ciało, umysł, dusza, jestem w równowadze. Wybieram miłość do siebie w każdym etapie mojego życia. Jestem dobra dla siebie. Moje ciało rozkwita w tej dobroci. Moje ciało kocha mnie tak samo, jak ja kocham je. Zamykam oczy i czuję wdzięczność za to, że żyję. Za to, że mam ciało, które ze mną współpracuje. Jestem zdrowiem. Jestem siłą. Jestem życiem. Jestem zdrowa. Dziękuję za zdrowie.